Leci zrzut zaopatrzenia.
Skarbiec otwarty, splądrujmy go. Hełm tutaj, poziom czwarty. Chroni przed trafieniami w głowę.
Skrzydła w górę.
Runda trzecia. Rusza licznik pierścienia.
Spotkajmy się tu.
Skrzydła w użyciu.
Uwaga! Nadciąga replikator.
Znalazłam ulepszenie. Ogniwo osłony, tutaj.
Replikator ląduje.
Zauważyłam tam nieprzyjaciela.
Specjalny akcelerator tutaj.
Jestem pod ostrzałem. Strzelam. Ładuję osłony.
Granat.
Przeładowuję. Naprawiam uszkodzenia.
Uwaga, tu Walkiria, gotowa do startu. Mam pozwolenie?
Nieźle ich narzuciłam. Jeszcze raz.
Główny silnik odpalony.
Granat.
Osoba z załogi wkrótce zaprezentuje Państwu dostępne napoje. Są one wieczorem w cenach, zaraz będziecie żałować.
Oznaczam następną pozycję.
Zauważ, inny oddział chce przeciągnąć to starcie.
Strzelam. Jestem pod ostrzałem.
Namierzam kolejny pierścień, ludzie. Oznaczam go na waszych mapach.
Ładuję osłonę.
Ładuję osłony.
Drugi oddział. Musicie zmienić strategię. Spotkajmy się tu.
Ostrzeliwuję pozycję wroga.
Skrzydła w górę.
Ładuję osłony.
Przeładowuję.
Jestem pod ostrzałem. Wiążę ich. Rozdarcie bazowy. Zróbcie z niego użytek. Jesteśmy w następnym pierścieniu. Zajęliśmy dobre Dostałam.
Znakowce. Możesz to powtórzyć? Jestem pod ostrzałem.
Jestem pod ostrzałem.
Przeładowuję. To był ostatni, kolejny oddział
Mam cię.
Proszę o
gryzie wiatr.
Hej, może tak dość tego umierania na dziś, co?
wsparcie. Szukam osłon. Leczę się.
Zestaw Feniksa tutaj. Porządnie się podreperuję.
Ogniwo osłony. Tutaj.
Potrzebuję ciężkiej amunicji.
Rozkładam osłonę termiczną. Robię użytek z zestawu Feniksa.
Kontakt! W pobliżu mojego znacznika. Ludzie, skupić się. Musimy dotrzeć do pierścienia.
Skrzydła w użyciu.
Skrzynia śmierci tutaj. O, powiększenie ciężkiego celownik tutaj. Krótki zasięg.
Perfekcyjnie. Przyda mi się to.
Zostały
Uwaga, spoiler. Znalazłam kolejny pierścień. Sprawdźcie swoje mapy.
wróg w polu widzenia.
Uwaga, przygotowania do startu zakończone.
Zdolność specjalna gotowa. Kto chce zobaczyć na fałdce?
Start rozpoczęty.
Strzelam.
W razie spadku ciśnienia podane zostaną maski tlenowe. Jeżeli podróżujecie z dzieckiem, to chyba jesteście szaleni. Tu się zabija. Skrzydła w górę.
Namierzyłam cel. Tam.
Przeciwnik w polu widzenia.
Będę bronić tamtego sektora.
Otwieram ogień.
Ej, mamy towarzystwo.
Przeładowuję. Wróg powalony.
Skrzydła w użyciu.
Leci gra. Wróg w oddali.
Chodźmy tutaj. Nieistotne.
Cel w polu widzenia.
Osłony
Mamy
Bandyta namierzony.
wyczerpane.
towarzystwo, tam.
Ładowanie.
Leci ołów. Zauważyli mnie. Czas podkręcić tempo.
Ekstra. Możemy odetchnąć. Jesteśmy w kolejnym...
Muszę podładować osłony.
Ładuję osłony. Ech, chwila. Muszę się wyleczyć.
Wróg w oddali.
Został tylko jeden oddział.
Skrzynia śmierci tam.
Rygiel do strzelby tutaj. Poziom trzeci. Rygle zwiększają szybkostrzelność.
Namierzyłam cel w oddali.
Uwaga, spoiler! Znalazłam kolejny pierścień.
Zdolność specjalna gotowa na mój sygnał.
Sprawdźcie swoje mapy.
Ruszam tu. Za mną.
Ogniwo osłony, tutaj.
Dzięki.
Ogniwo osłony, tutaj.
Jesteśmy blisko pierścienia. Została minuta.
Widzę wroga.
Otwieram ogień.
Nieprzyjaciel, tam.
Jestem pod ostrzałem.
Crack, crack.
Przeładowuję.
Pierścień nie jest daleko. Zegar pokazuje, że jeszcze 45 sekund.
Ładuję osłony.
Potrzebna mi ciężka amunicja.
Wróg na tamtej pozycji.
Ciężka amunicja tutaj.
Mamy 30 sekund. Przygotujcie się. Jestem pod ostrzałem. Ładuję osłony.
10 sekund. Pierścień już przed nami. Wróg, tam. Poszukam łupów, tam.
Jestem pod ostrzałem.
Ładuję osłony.
Zaczęło się. Pierścień ruszył.
Osłony wyczerpane. Ładowanie.
Uwaga, Walkiria na stanowisku. Możemy startować.
I can CP you. I can CP you. I can go.
Nieźle im nakopciła.
Rozpoczynam start.
Jestem pod ostrzałem.
Jestem pod ostrzałem. Jeżeli nie możecie pomóc w nagłym wypadku, zaleca się strzelanie na ślepo. Może coś się
Nieźle im nakopciła.
Ładuję osłony.
Leci do
List 3. Mam namiar.
Granat odłamkowy.
Oberwał. Wróg strzelają do mnie. Przeładowuję. Ładuję osłony.
Osłony wyczerpane. Ładowanie. 45 sekund i pierścień w pobliżu.
One crack.
Nasza strategia okazała się skuteczna. Wróg w oddali.
Jestem pod ostrzałem.
Chwila, muszę się wyleczyć.
Nieźle im nakopciłam. Potrzebuję chwili. Ładuję osłonę.
Namierzyłam cel. Jest daleko.
Zostało 30 sekund. Pierścień jest niedaleko. Nieprzyjaciel nie żyje.
Ładuję osłony.
Jestem pod...
GG.
Jesteście czempionami Apex.